Czy powinniśmy szczepić dzieci?
Jeżeli dziecko nie ma przeciwwskazań, jak najbardziej warto, żeby było zaszczepione.
Jakie mogą być przeciwwskazania?
Indywidualne, na przykład reakcje anafilaktyczne po podaniu poprzedniej dawki danej szczepionki, wtedy nie szczepimy. Jeżeli są jakieś choroby, które są postępujące, ale jeszcze nie zdiagnozowane i lekarz z danej specjalizacji wąskiej, na przykład neurolog tak zdecyduje, to czasami zdarzają się takie przeciwwskazania. One są bardzo, bardzo rzadkie. Czasami są też dzieci leczone różnymi lekami immunosupresyjnymi czy przeciwnowotworowo. No to po pierwsze, choroba sama w sobie może być przeciwwskazaniem, a po drugie, podawanie niektórych leków może sprawić, że szczepienie będzie i tak nieefektywne. Więc czasami mogą być przejściowe przeciwwskazania na jakiś czas. Mamy też dwa rodzaje szczepionek, tak zwane martwe i żywe. I często jest tak, że jest przeciwwskazanie do tych żywych. Na przykład właśnie jak mamy obniżoną odporność przez leki jakieś mocne, to tych żywych nie dajemy, bo tak jest bezpieczniej, a dajemy tylko te martwe. Więc jakby przeciwwskazań jest bardzo mało. Naprawdę mały procent dzieci ma realne przeciwwskazania do szczepień.